Mam poczucie dobrze spełnionego obowiązku, ale też wielką nadzieję, że te spotkania przyniosły wiele cennych informacji i beneficjenci rzeczywiście aktywnie, dynamicznie przystąpią do ubiegania się o fundusze europejskie. Te spotkania w każdym z powiatów miały taką otwartą formułę. Byli tam tak przedstawiciele samorządów, organizacji pozarządowych, ale również przedsiębiorcy. Zdecydowaliśmy się jednak, by zorganizować jeszcze jedno dodatkowe spotkanie dla przedsiębiorców, jako że i środki są bardzo duże, ale i potrzeba szybkiego wykorzystania tych środków jest bardzo ważna dla naszego regionu, dlatego dzisiaj zaproponowaliśmy organizacjom okołobiznesowym jeszcze jedno spotkanie i takie informacje skrojone na potrzeby tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą, z nadzieją, że ten blisko miliard jak najszybciej będzie przez lubuskie firmy wykorzystany.
Biznes, przedsiębiorczość to mimo wszystko jest troszeczkę inaczej. Nie? Jak w samorządzie się tam zrobi drogę nie w tym roku, a w następnym czy coś, to się nic niewiele się zmienia. Natomiast w biznesie, jeżeli coś w tej chwili się nie, kiedy jest sytuacja rynkowa, kiedy jest pomysł, się tego nie zrobi, to za rok można już w ogóle tego nie zrobić. Nie? Jeżeli mówimy o rozwiązywaniu różnych problemów, ja nie mówię, że biznes może jest najważniejszy, ale biznes pozwala jakby rozwiązać wszystkie pozostałe problemy. Mam nadzieję, że te spotkania, a być może później kolejne, no pozwolą nam to lepiej rozwiązywać problemy. Przede wszystkim chodzi o to, żeby te środki jak najlepiej wykorzystać i taka jest idea.
Biznes się szykuje. Mieliśmy kilka lat suszy, jeśli chodzi o finansowanie zewnętrzne z Unii Europejskiej. Także bardzo się cieszymy, że w najbliższych miesiącach ruszą konkursy, dzięki którym przedsiębiorcy będą mogli pozyskiwać środki na swoje własne inwestycje. Trzymali w cuglach swoje inwestycje, chcieliby w końcu je uruchomić. Tym bardziej, kiedy mówimy o tych ryzykownych, innowacyjnych, gdzie warto, aby również one miały wsparcie. Dlatego cieszymy się bardzo, że władze województwa odwiedziły każdy powiat w naszym województwie, że przedsiębiorcy mogli blisko mieć informacje o tym, jak te projekty będą wyglądały. Mamy nadzieję, że zainteresowanie funduszami będzie tak duże, jak zainteresowanie spotkaniami w powiatach i trzymamy kciuki za przedsiębiorców, za ich sukcesy.
Chciałem się dowiedzieć, jak postępować, jakie są kolejne kroki w kierunku tym, żeby te fundusze pozyskać. Nie ukrywam tego, że kiedyś studiowałem 20 lat temu ten kierunek nawet, ale wiem, że się wiele zmieniło przez te wiele lat i będę po prostu próbował jak najwięcej dzisiaj pozyskać informacji i uzyskać sojusznika, który będzie po prostu w tej kwestii prowadził. Nawet mogę się pochwalić, byłem pierwszy, więc bardzo przyjemne przyjęcie, bo uzyskałem już pierwsze swoje informacje, na których mi zależało. Czuję to, że ta współpraca będzie naprawdę dobra.